Yo! Golimy na Siedlce. A kto ze mną goli?
Siemanko!
Jest i zabetonowany Tomeczek. Także jest wsparcie. Będzie moc. dziewięćset gramów. Do ściepnięcia niby nie ma dużo. A cały czas się.
No zależy jakich gramów. <laughs>
<laughs> No, sprytnie. O, kropi. Także lecimy na Siedlce, o osiemnastej będziemy. I chcę zaliczyć dzisiaj te ważenie, żeby się nawpierdzielać na noc. Bo może coś to do.
Na razie ja jem dla ciebie.
Tak, tak, tak. I smaka robisz. Lecę orzeszki, bo to mogę. Ciężka dieta. Bo jeszcze jest Haribo, żeleczki. Dietetyka nie na żarty. Nie rozpisała takie coś. Zobaczymy, jak to się spełni, sprawdzi. Bo mam unikać wody. Kurwa. <laughs> A rano było sto jedenaście cztery, więc około pięćset gramów już spadło. Także golimy.
Ja wiesz, pół godzinki potrzebujemy.
Tak.
Weź tego cycka wiszącego tego.
Patrz, jaki przystojniak. Dwóch przystojniaków, kurwa. Na Siedlce! A ciągle nam dobijają. G P S ciągle nam dodaje. A mieliśmy być o osiemnastej, już mamy być o osiemnasta czterdzieści. To niedługo się okaże, że nie zdążę na wagę. Ale rano też jest, więc na spokojnie. No dzisiaj wlatuję, bądźcie, bądźcie czujni, chociaż już pewnie wleciał, bo zanim to wrzucę. Nasz występ na torze Ninja Warrior. Także możecie dać znać, jak się podobało. Bo nawet Tomeczek tam wariował po tym.
No.
Dostał, dostał energii.
<laughs> Dobrze było.
Także coś nowego do nas obydwóch. No ale u mnie waga jest sto dziesięć, to nie ma się co oszukiwać. Szczególnie wszystko na drążkach, ja go nienawidzę drążka. Jedyny drążek, który lubię, to swój. <clears throat> To jest jedyny drążek.
Ale po nim nie masz takich odcisków. <laughs>
Tak, tak, tak. Nie no, ta skóra jest tak <laughs> przyzwyczajona, że dwa, trzy razy i nic się nie dzieje, nic. Inna skóra boli wtedy, ale nie, nie ta na rękach. <laughs> Pogoda jest idealna. Ile jest? dwadzieścia stopni. Kropiło, także idzie jechać. Fajnie. Klima pracuje, kurde. Zrobimy to na dwadzieścia jeden. No ale widzisz, takie niemoty jadą lewym pasem. O kurwa, za ciepło.
Czemu w Polsce nie robią trzech pasów? Ja tego nie rozumiem.
No ale jak są, to zawsze ten trzeci jest odłączony, nie? Na przykład na Kraków, zobaczcie. Odkąd chyba ta autostrada jest, to na Krakowie ciągle jest jeden pas remont, nie?
Zawsze remont, nie?
I ty za to płacisz, nie?
Pieniążki. Pięknie, w końcu zjechał. Czyżby to była kobieta?
Hybryda.
Hybryda.
To firmówka tak wolno jechała, to dziwne, nie?
Nie? Aż dziwne. Znaczy wiesz, tam pewnie tam pewnie jeden jeden benzynka.
No, musiał chyba podpaść. <laughs>
No.
Słuchaj, taki dwieście lata.
Tak? Lata?
<laughs> Przecież oni zawsze to, wiesz, najszybsze auto jakie jest, firmowe.
Nie. Tak? No, no, no.
<laughs>
Warszawa! Stolica! Widać to na drogach. <laughs> Szczerze powiedziawszy. Koreczki, koreczki. Także już niedługo. Ile nam zostało? siedemnasta pięćdziesiąt dwa na miejscu. Czyli koło przeszło dwie godziny. No, że jademy, jademy. No tutaj nie ma pogody. Na, na Śląsku słońce. A tutaj tak burzowo.
Za sześć.
Tomek zaś je.
No trzeba słuchać gumę.
Na razie, na razie same nagrania są, to, to Tomek je. <laughs>
Ale już skończyłem.
No, no. A mi sam wonio! No bo że mam ryma na, jeden, na jedna dziurka w nosie.
Jem za ciebie.
To aż tego nie czuję.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Co mi tu gadasz? Wiem, jak mam jechać.
<laughs>
I potem dosyłać na nagraniach. Jak Marcin se zje, to kurwa! Karabiny będą na, nabite, a dzisiaj będą takie żyły na brzuchu, coś czuję.
Kurwa, no właśnie ja dzisiaj się czuję taki ponabijany po tamtym treningu, powiem ci.
O.
Łapy takie twarde, a dzisiaj przydałoby się znowu trening zrobić. Ciekaw jestem, czy w Siedlcach wam się uda jakąś siłkę wyhaczyć, wiesz? Wziąłem ze sobą tre- sprzęt treningowy, wszystko. Można nam kurwa nagrać coś fajnego.
A. Na pewno w pokoju coś nagramy.
No, ale mamy łóżko małżeńskie czy osobne? Bo nie, nie wiem, czy do żony dzwonić.
No, no, to będzie niespodzianka. To będzie niespodzianka.
Nie wiem, czy do żony dzwonić, mówi, że będę miał jakąś blondynę na noc, czy nie?
Yy, tak, łysą. <laughs> Proszę, jaka ta Warszawa jest piękna. No. Siłownia.
Tu jest zaraz siedziba Eurosportu, wiesz?
O, widzisz tu.
Przyjeżdżałem tutaj przez parę lat e, komentować zawody do Eurosportu właśnie.
No.
Na żywo zawsze leciały na cały świat.
No, no, no.
Były puszczane i podkładaliśmy e, dźwięk pod, pod obraz ten
Za sześćset metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Aha.
ogólnoświatowy. Także w tej siedzibie Generali właśnie.
O, widzisz. Widzisz, jak cię Marcin zabrał. No, jest tu, kurde, widać, że tu pieniędzy wpompowanych jest troszkę.
Czuć to pieniądz, nie?
Czuć tu pieniądz. No, za niedługo będziemy jakaś koło tego przejeżdżać. Koło stadionu chyba. Narodowego.
No, jedziemy w stronę stadionu.
Już pewien. Patrzcie tego tam.
Stolico, witaj! Ona przyjmie wszystkich.
On normalnie to jakieś zątów, flapy jakieś robił ciulstwa. Co tu się odjebało? Pa, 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 pa. <laughs> Jebany kocik ty. No, pięć kilometrów od celu. Marcin już naprawdę nie... Jeść mi się chce tak, że to jeszcze tak nie miał takiej, takiej chęci. O, Siedlce! A tutaj jest McDonald's, także ino będzie waga. Oby była waga. To od razu wjeżdżamy na tego McDonalda. Od razu. Nie?
Na co masz smaka?
A wszystko. Na loda.
<laughs> Ale to dzisiaj nie jest środa.
A, to ja wybieram, kiedy jest środa.
<laughs>
<laughs> Każdy dzień może być środa. Musi być każdy dzień środa. Także jak tam pamiętajcie, musicie krótko baby trzymać. Dzień nie może być. Tylko musicie to dobrze tam zagadać, nie? Akurat mi się udaje.
Już prawie na miejscu. Zjesz w końcu, co? A jak nie będzie wagi, to co?
No zobaczymy. Zobaczymy, czy zjem. Jak nie będzie wagi, to chyba mnie podupi.
A jak nie będzie wagi?
Nic, będziemy coś kombinować.
Najwyżej rano, nie? Ja, ja zjem sobie wszystko na spokojnie, a, a ty jeszcze rano, nie?
Tak, tak. Tak, tak. A ja będę patrzył dalej.
Tak.
Ja lubię oglądać, jak ktoś je, szczególnie jak jestem głodny. Ja z natury jestem bardzo spokojny człowiek, a tym bardziej jak jestem głodny, nie? Jak jestem głodny, to jestem taki nerwowy. No a o dziwo teraz jestem głodny, jeszcze nie jestem nerwowy. A to chyba jest stres, że jeszcze nie ma tego stu dziesięciu kilo. Będzie dobrze! Będzie waga. No, Siedlce tu jeszcze mnie nie było. Tu jeszcze mnie nie było. Chyba nie jademy na te Siedlce, chyba sobie odpuścimy to. Nie? Wracamy się chyba, co? Nie ma sensu to.
W Warszawie było fajnie, można się cofnąć.
Fajnie było w Warszawie, bardzo fajnie.
Takie piękne, duże budynki.
Tak, tak, tak. Golimy, kurwa!
O, zobacz, siłownia i tutaj sobie dzisiaj pójdę na trening, widzisz?
O, widzisz!
Ile mamy?
Pójdziesz?
Parę kilometrów, nie?
No bardzo, mamy kilometr od celu.
No i jest siłownia, jest elegancko.
Tak.
Czyli zrobię trening.
Zrobimy trening. Tęczowe przedszkole. Tam chyba będziesz mógł zrobić trening.
I te skarpeteczki, <laughs> haha, ciasteczek.
Będzie musiał być.
<laughs>
To została, nie?
Nie miałeś mniejszych majtek, żeby mniej ważyły.
Patrz, kurde. Czekaj, dobrze, sto dziewięć dwa. Możesz go zawołać.
Możecie zobaczyć wagę? To są te słynne pośladki, tak? <laughs>
sto dziewięćdziesiąt dwa. Pół kilo. Kurwa,
I co teraz będziemy robili?
Wtupiali. Jeść, jeść, mi się chce tak jeść. Czyli dwa kilo, sto jedenaście cztery było. Czyli dwa dwieście poszło.
A gdybyś tych orzeszków po drodze nie jadł?
Ile by było?
<laughs> No mniej, mniej.
Mniej? No to bym nic, kurwa, to teraz, teraz bym tu wrakiem był, kurwa. Ja bym tu zeżarł chyba, nie wiem, buty, kurwa.
Co ty tam marzysz?
Ciężki temat, coś musi pisać. Tak. Dzisiaj jest dwudziesty szósty?
Siódmy. Czekaj, siódmy, no.
K F C dwadzieścia sześć. Twoje zamówienie. Także zamówiliśmy na razie skromnie. Trzeba tu się McWrapy napierdzielać, a dopiero potem uderzamy dalej. Tak żeby się nie rozesrać, bo cały dzień praktycznie nic nie jadł, nie? Yy, nerkowce, orzechy nerkowca, jedno opakowanie z Biedronki i żelki. No i do tego cztery wafle z dżemem i skyr przez cały dzień, także będę wdupiać. Ciężka dieta Raffaello. <laughs> A tu dobitka diety też ciężka. Pierniki. Jakoś damy rada, nie? No pięknie, patrzysz przez okno i taka maszyna. Kurde! Ktoś mi zapierdziela auto. Uju! <laughs> Nawet jej nie słychać, patrzcie. Taka maszyna. Ciekawe, musi światło zaświecić. Trik, tik, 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 tik. Tomeczek nie wytrzymał, jedzie się posiłować na rączkę. No już jest po ósmej, to Marcin odpoczywa, bo całą drogę jechał. No to trzeba teraz dychać. Poszedł! Przybliżenie, żeby nie było widać Wacka. <laughs> Żartuję, z boczuchy. <laughs> Także dobrze, że już jestem na miejscu, bo naprawdę nie chciało mi się jak cholera ostatnie dni. Jakiś taki osłabiony byłem dziwnie. Pewnie korona. No ale jak już tu jestem, to już kurwa czuć energia, czuć adrenalina. Zobaczymy, co tam wykrzeszemy z sił. Nie wiem, nie wiem czego się spodziewać, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Jakoś to będzie. Także bojowe nastawienie, znaleźć kogoś do wiązania, bo jak nie, to będę się sam wiązał. I jedziemy. No pay, no gay i everybody sunshine reggae. Yeah! No, Tomeczek, a mam coś białego na buzi. Ale nie, nie ma Tomeczka. Tomeczek pojechał siłować się tam do jakiegoś znajomego.
A ja ładuję się izotonikiem. I chodzę sprawy. Nabiję mnie węglami, więc może to się jutro jakoś wykaże. Mam tu kole, mam pierniczki pół kilo. Sobie będę jadł. To i leci. Co teraz leci za mecz? Lech. No, a potem czekam, aż przyjdzie Tomeczek i mi tam zrobi jakiś wlewik. Także będzie dobrze. Także no takie, takie powiedzmy mam przygotowanie przez kochanego Tomeczka, jakiego jeszcze nie miałem nigdy. Także wszystko idzie w dobrym kierunku. Zobaczymy, jak będzie jutro na sztanka leżała na pleckach. Czy będzie ciężkie, czy będzie w miarę fajne. No i lecimy z tematem. Da, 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 da. Jest i Tomeczek.
To jest e, praktyczne zastosowanie e, żerandola, czy jak to tam się nazywa.
Leci. Tak.
Wieszaczek, kroplóweczkę wytrzymało, sprawdzałem najpierw, także nie urywa.
Tak, tak. Dwa pociągnięcia weszły i idziemy. No, tam aplikujemy.
A tu leci już przygotowana kolejna buteleczka. Nawodnimy. No, będzie dobrze.
Ma być, ale już jest późno. Trzeba iść spać.
Na ten, elegancko, wiesz, bo magnes wlatuje.
No, ale... A?
Więc ten magnes, wiesz, jak będzie ci właśnie, czuje, że ci uderzy do głowy, czy coś, to też daj znać, żeby zwolnić najwyżej, nie?
No, no, no. Nie, nie. Idziemy na pełnej.
<laughs>
<laughs> No, także start będzie gdzieś koło dwunastej, pierwszej, więc... Ciulato, myślałem, że będzie z rana o dziewiątej, dziesiątej. Szybko.
A jak ty te